Dzień dobry, z tej strony Mateusz Puchalski z Alterity kropka p l. Dzisiaj opowiem Ci o warsztacie Pracownia Procesów, który pomoże Tobie i osobom w Twojej organizacji zaadaptować narzędzia Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Pracownia Procesów składa się z czterech podstawowych kroków. Pierwszy z nich to wspólna burza mózgów i łączenie kropek. Aby łączyć kropki, należy spojrzeć wstecz. Tym samym na tym etapie przyjrzymy się temu, jak w tym momencie, w tej chwili lub w przeszłości porozumiewaliście się w swojej organizacji, kiedy nie mieliście narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Zarówno ja, jak i inni eksperci w Alterity kropka p l pomożemy Ci te kropki połączyć i zorientujemy się na to, jak do tej pory ta komunikacja wyglądała, jakie były wyzwania z nią związane i czego będziemy potrzebowali, jeśli chodzi o właśnie adaptację narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Wspólnie wybierzemy narzędzia i kierunek, który pozwoli Tobie oraz osobom w Twojej firmie zaadaptować te narzędzia tak, aby Ci pomagały, a nie przeszkadzały. W kolejnym kroku przeprowadzimy warsztaty szyte na miarę. Nasze doświadczenie pokazuje, że takie warsztaty pomogą indywidualnie dopasować rozwiązania do potrzeb Twojego zespołu. Pomyśl tylko, ile razy zdarzyło Ci się brać udział w monotonnym szkoleniu gadających głów. Osoby, które brały udział w podobnych szkoleniach, wiedzą, że niewiele z nich wyniosą. A z nami, kiedy już połączymy kropki i zorientujemy się na to, jak potencjalnie może wyglądać na przykład Microsoft Teams, Microsoft SharePoint przy odpowiednim zastosowaniu do Twojego stylu oraz do stylu Twojego zespołu, jeśli chodzi o komunikowanie się, wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie określić, że tak, ten właśnie warsztat jest na pewno dla nas przydatny, ale to nie wszystko. Nie kończymy pracy na tym, że zmapowaliśmy sobie strukturę komunikacyjną naszego zespołu, a następnie przeszkoliliśmy się z tego, jak moglibyśmy ewentualnie te narzędzia poukładać w naszej organizacji, ponieważ kolejnym krokiem jest właśnie wspólna konfiguracja narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć dla Ciebie oraz Twojego zespołu. Niezależnie od tego, czy pracujemy z zespołem kierowników, z zespołem menadżerów, z zespołem szefów poszczególnych departamentów, to właśnie ten etap, kiedy wspólnie konfigurujemy te narzędzia, jest kluczowy, ponieważ to właśnie po tym etapie te narzędzia w odpowiedni sposób skonfigurowane i przy odpowiednio przygotowanych procedurach zostaną właśnie z Wami.
Ta wspólna konfiguracja, podczas której pomożemy Ci przygotować takie procedury, które pomogą znów Twoim pracownikom, każdemu, niezależnie od szczebla, używać tych narzędzi, właśnie będą tą wisienką na torcie, która sprawi sukces i powodzenie tego projektu. Kolejnym etapem jest fakt, że nasza współpraca bardzo często nie kończy się na tym, że przeszkoliliśmy się, przewarsztatowaliśmy, poukładaliśmy środowisko i do widzenia. Nie jesteście dla nas kolejnym numerem w Excelu. Pomożemy Wam poukładać nie tylko hierarchię komunikacyjną, ale również dobrać szereg narzędzi, które będą Wam pomagały w codziennej pracy. Bardzo ważne, pomagały, a nie przeszkadzały. W trakcie trwania całego projektu koncentrujemy się przede wszystkim na aplikacjach, które mogą właśnie przyczynić się do tego, aby z sukcesem powiedzieć sobie po całym warsztacie pracowni procesów: tak, zrobiliśmy krok do przodu, zoptymalizowaliśmy ilość używanych kart i aplikacji i możemy śmiało powiedzieć, że przyczyni się to do naszej efektywności. O efekcie będziemy mogli powiedzieć wtedy, kiedy pokażemy reszcie użytkowników w Twojej organizacji, jak sprytnie połączyliśmy i zestawiliśmy szereg różnych aplikacji tak, aby pomogły nam we wspólnym komunikowaniu się ze sobą, ale też żeby pomogły nam wznieść na wyżyny naszą efektywność, czy to w aspekcie komunikacji, czy w innych aspektach. Podczas pracy ze mną i z innymi specjalistami Alterity kropka p l zdasz sobie sprawę, jak kluczowa jest dla nas efektywność wykorzystania narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i absolutnie nie musi to być skomplikowane. Co więcej, istotne jest dla nas to, aby ten użytkownik końcowy, bo on jest dla nas kluczowy i to on jest dla nas najważniejszy, miał jak najmniej przestrzeni z jak największą ilością kluczowych informacji, które pomogą mu działać efektywnie. Dzięki realizacji projektu Pracownia Procesów właśnie z nami zyskacie adaptację tych narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć w myśl tego, jak Wy pracujecie w Waszej firmie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat pracowni procesów albo chcesz od razu przejść do pracy związanej z adaptacją narzędzi Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć w Twojej firmie, koniecznie umów się na bezpłatną konsultację. Porozmawiajmy, przyjrzyjmy się wyzwaniom, które ma aktualnie Twoja organizacja, Twój dział lub Twój zespół. Do zobaczenia.